Dzień dobry, najmilsi. Jesteśmy teraz w borze sosnowym, w monokulturze, ale lepszy taki las niż żaden. Naturalnym zbiorowiskiem roślinnym dla tych terenów powinien być las liściasty. Kiedyś Polskę porastały takie pierwotne puszcze. Dzisiaj choćby w Puszczy Białowieskiej zachowały się takie naturalne dla tych terenów zbiorowiska roślinne. W monokulturze sosnowej, jak można zauważyć, dominującym gatunkiem jest sosna pospolita. To już jest dość rozwinięty las. Drzewa są wysokie, niemałe. A nasza dzisiejsza lekcja będzie poświęcona pewnej grupie roślin, czyli mchom. Mchy, mchy, mchy są dość prymitywne, mchy, mchy, mchy. Są ekspansywne, mogą wchłaniać wodę całą powierzchnią ciała. Mchy, mchy, mchy. Mimo że są prymitywne, to są nader prześliczne. Zobaczmy, że na tym stanowisku i wielu innych w tym lesie znajdują się mchy. Tutaj są mchy i tutaj. Mchy to grupa roślin, która jest szalenie ciekawa. Mchy porastają głównie środowiska lądowe, choć zdarzają się mchy żyjące na dnie wód, jezior, rzek. Przykładem takiego mcha jest zdrojek. Ogólnie mchy preferują środowiska wilgotne i zacienione. W takich dobrze sobie radzą. Jeżeli chodzi o miejsce bytowania mchów, to mogą być przeróżne miejsca, choćby mogą to być ściółka leśna, runo, konary drzew, pnie, mogą to być szczeliny w murach. Mchy w wiele miejsc potrafią się dostać i tam przetrwać. Mchy to rośliny, u których występuje przemiana pokoleń, występuje pokolenie gametofitu i sporofitu. Dominujący jest gametofit. Gametofit jest odpowiedzialny za fotosyntezę, za wytwarzanie substancji odżywczych.
Mchy to organizmy bardzo ciekawe i spełniające różne funkcje. Na przykład należy wspomnieć o ich pionierskiej roli. Mchy zasiedlają różne środowiska niedostępne dla innych roślin, w których one, wyższe rośliny, nie potrafiłyby sobie poradzić. Na przykład mogą być to skały, szczeliny yy, skalne. Inną ważną rolą mchów jest magazynowanie dużych ilości wody, co jest przydatne zarówno w czasie suszy, jak i intensywnych mm, nawodnień danych terenów. Kiedy jest za dużo wody, to mchy wchłaniają tą wodę sobą, a kiedy jest susza, to mogą tę wodę oddawać do środowiska. Mchy są ważne dla wielu zwierząt jako źródło pokarmu, ale też jako miejsce kryjówek, na przykład dla pająków, owadów, rozmaitych stawonogów. Niektóre ptaki używają mchów do budowy gniazd. Jeżeli chodzi o rolę mchów dla człowieka, to warto tutaj podkreślić, że najważniejsze są mchy z grupy torfowców dla człowieka. I tutaj można wspomnieć o torfie jako o przydatnym zasobie, choćby w przypadku mm, borowiny, bo borowina to jest rozdrobniony torf z wodą i może służyć do leczniczych kąpieli na dolegliwości no, rozmaite skórne. Jeszcze kiedyś stosowano torf jako materiał opałowy. No i jeszcze warto pamiętać, że mchy pięknie się prezentują w krajobrazie i mogą stanowić istotną rolę w ogrodnictwie. E, materiał złożony z torfu jest bardzo przydatny w ogrodnictwie, na przykład do nawożenia roślin, do upraw doniczkowych. Torfy to zresztą bardzo ciekawe mchy. Poprzez nawarstwianie się i ciągłe rośnięcie mogą się tworzyć pokłady torfu, gdy jest odpowiednia ku temu warunkowość. Chodzi tutaj o wodę i brak dostępu do wielkiej ilości świeżego powietrza. Możemy prześledzić rozwój, rozmnażanie mchów na przykładzie płonnika pospolitego. Mech płonnik, który może występować w rozmaitych miejscach, Latem wytwarza trzonek z zarodnią. <clears throat> Trzonek z zarodnią to są pewne struktury u mchów, które są zależne, jeśli chodzi o fotosyntezę, warunki odżywcze, od tej zielonej warstwy, czyli od chwytników, od ulistnionej łodyżki. Z zarodni wysypują się zarodniki, które w odpowiednich warunkach mogą wzrosnąć w nowe pojedyncze rośliny. Niektóre mchy są dwupienne, a inne takie, że występują na pojedynczej roślinie i mm, plemnie, i rodnie. Natomiast u płonnika występuje dwupienność, bo są na pojedynczym y, organizmie bądź plemie, bądź rodnie. Z rodni wytwarza się odpowiednia struktura do rozmnażania, komórka jajowa. Z plemni wytwarzają się plemniki, które przy udziale wody dostają się do rodni. Tak wygląda rozmnażanie u płonnika pospolitego. Pamiętamy, że dopiero latem wytwarza się trzonek z zarodnią. To jest dobry czas na rozmnażanie u mchów. Myślę, że na tym możemy zakończyć dzisiejszą lekcję. Koniec transmisji. Jaki to jest duży las.